Sprawdza sytuację materialną. Jeżeli ona nie budzi żadnych wątpliwości, dopiero wójt może jak gdyby sprawę rozstrzygnąć. O wszystkim tutaj decydował. Chodzi przede wszystkim o lata 12, 14 i o wszystkim decydował wójt jak gdyby, tak? Nie było tutaj innej drogi. Jeżeli chodzi o przedsiębiorców, to przedsiębiorcy musi przedstawić sytuację finansową firmy z 3 ostatnich lat, czyli tak zwany bilans, i na podstawie jest zaświadczenia, czy nie korzystał z innych jeszcze jakichś dodatkowych środków do 200 tysięcy euro. Dopiero na tej podstawie wójt mógł udzielić umorzeń czy ulg. Jak wyglądało to w latach 2011? Wniosków było 50, udzielono 45 ulg. Kwoty 8700 dla osób fizycznych, 332 tysiące dla osób prawnych. 2012 48 wniosków, pozytywnie 37, czyli decyzja o umorzeniu. 15 400, jeżeli chodzi o osoby fizyczne, 93,5 tysiąca, jeżeli chodzi o osoby prawne. 2013 31 wniosków, 27 pozytywnych decyzji na kwotę 23 tysiące, jeżeli chodzi o osoby fizyczne, 136 tysięcy, jeżeli chodzi o osoby prawne. W 2014 było 10 wniosków, wydano dwie decyzje na kwotę 2,5 tysiąca. Czyli tu mamy drastyczny jak gdyby spadek. I w tym roku mamy 7 wniosków, 2 pozytywne na kwotę 250 zł. Jeżeli chodzi to o firmy, to najwięcej korzystało tutaj zakłady Gowik Lubasz, Zuwim Brzeźno, czyli chodzi o meliorację, zakład wodno-melioracyjny, Kółko Rolnicze Lubasz, Lubacel i Agropro. Łączna kwota to 562 255 zł, 11 groszy. Jeżeli chodzi o tutaj właśnie ulgi odnośnie, jak mamy teraz tą sprawę załatwioną, to wiecie Państwo, że obecnie mamy uchwałą Rady Gminy z numer 14/101/15 z dnia 27 października wprowadzono zwolnienia podatku od nieruchomości w ramach pomocy de minimis, która obowiązuje na naszej gminie i z tej jak gdyby teraz można skorzystać. Czyli ta forma jak gdyby teraz może być zastąpiona przez tą, myślę, bardziej taką przejrzystą, transparentną, która jest dla wszystkich bardziej taka przejrzysta.
Myślę, że to są takie te podstawowe informacje. Wiem, że jeszcze będą następne sprawy, bo nie wszystkie do nas wpłynęły. Sprawami zajmiemy się na kolejnym posiedzeniu, które jeszcze planujemy w grudniu. Za tę informację na razie dziękuję. Aha, jeszcze tu mam taki wniosek. Protokół z tego będzie, znaczy jest sporządzony, jeszcze nie jest podpisany przez wszystkich członków, bo mają oni czas na zapoznanie się z tym, czy mają jakieś uwagi do wniesienia. I wnioskuję, żeby umieścić go na stronie internetowej Urzędu Gminy lub, jeżeli nie to, to w biuletynie informacyjnym gminy, bo są takie informacje, które po prostu, żeby dotarły, bo nie zawsze docierają do wszystkich. Bo z sesji, wiadomo, nie każdy protokół sesji czyta, a informacje na stronie internetowej gminy jest do wszystkich. My ten protokół jeszcze z komisją, on już jest jak gdyby wstępnie zaakceptowany, ale ostatecznie musi być podpisany, żeby te formalności się stały i wtedy dostarczymy i prosimy właśnie o opublikowanie go na stronie Urzędu Gminy.
Dobrze, dziękuję bardzo.